Siemaneczko, witam, Ares z tej strony. Dzisiaj kolejna ciężarówka. Tym razem coś starego. I to chyba fest starego. Ja myślę, że no, wyjedziemy z Polski. Gdzieś niedaleko. Więc ciężarówka nazywa się F N M, a wizeruje, a znaczy widnieje jako Mercedes-Benz jakiś tam. Nie wiem, no takie to trochę skromne, ale nie oceniajmy, nie oceniajmy. Wejdziemy sobie tutaj, zobaczymy, co ma nam do zaoferowania. E, kabina jest tylko jedna. Mm, mosty. Myślę, że przy mostach nie będziemy kombinować, nic tam nie będziemy zmieniać. Silnik sto czterdzieści koni. Ja myślę, że to jest o wiele, o wiele za mało. dwieście osiemdziesiąt pięć koni. Zobaczmy, czy e, wywali mnie do, do systemu. Czy modyfikacja jest dobra, czy nie. Dobra, wybieramy. Uwaga. Nic się nie stało. Dobra. Skrzynia biegów dwunastobiegowa, no to wiadomo, że tak. Środeczek. Wow. Ale już jest smaczek nowoczesności. Tu mamy nawet chyba pistolecik do dmuchania. <laughs> Klucze. <clears throat> I pewnie olej. <laughs> No dobra, wygląda to jak stary, starciok stary. No nic, no. Taki sobie, no. Co ja mogę powiedzieć więcej. Kolor niebieski. Hmm, o jest. Kolory to ma takie... Dawaj czerwone. Chociaż mi to nie przypomina czerwonego, no a takim krwista. Dobra. O, mamy trochę tych tutaj tych znaczników. Na przodzie mamy aż jeden. Trąbki. A niech będą. To co mamy? O nie, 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 nie. To nie, to nie. Tu. Aha, to jest środek, ale to możemy sobie na razie zostawić. Zobaczmy tu.
Chyba klima. Chyba klima. Tu. Eee, szczerze, nie wiem, co to jest. Ale niech jest. O kurde. No to tak. To już mi takim P R L-em zalatuje, no ale dobra, niech jest. Dalej. Antena z tyłu. Pierwszy raz widzę, żeby w ciężarówce była w tym miejscu antena. No ale... Aha. No dobra. Ale ja bym nie chciał. No dajmy opony. Opony. Bezpieczeństwo. Przede wszystkim bezpieczeństwo. Dobra. Za wiele to tu nie było, ale tam też nie było dużo, a było całkiem, całkiem fajnie. Eee, a, gała. Kierownica jest jedna, tu są te anteny, a tu coś było, że szło coś tutaj środek zmieniać, nie? A, to jest ta antena. A gdzie jest ten znacznik z tego, że tak się w środku zmieniało? Nie ma tego znacznika? Gdzie to było? To było to chyba, nie? Kurde, takie przyciemnione. Aha, czyli to tak... Tak wygląda, że od zewnątrz to idzie sobie tak zmienić. A w środku to chyba są szyby, przyciemniane szyby. Chyba ta. Hmm. Ja nie chcę takie... Powiem wam tak. No mnie się to akurat nie podoba. Ja wolę takie tradycyjne. No dobra, no to... No to chyba tyle, nie? Co tu więcej będziemy tutaj zmieniać? Nie wiem, jak on ma tylko tyle. No dobra, to kupujmy go. Eee, aha, muszę dać na ten. Bo oczywiście to jest moje drugie konto, to co mówiłem wcześniej. Ale damy sobie tutaj ten. No i git, dobra. Pieniążków starczyło, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Słynne zaś pneumatyczne pistolety. Albo taka szlifierka powietrzna, jak są. O, takie leciutkie lagi.
No nie wygląda to źle. No nie wygląda to źle. Zobaczymy, jak to będzie chodzić. Ale widzę, że będzie słabiutki. Kurde, jaka, jaka tam, kurde. Co to jest w ogóle? Tak wygląda choćby... O, na przywitanie już mi okna zaparowały. <laughs> Czyli mamy wilgoć. To takie, kurde, nie wiem, co to są, znaczki jakieś, czy co to takie pałe tu stoją dwie. <laughs> No ciekawe. Kurde. Titek ma normalnie choćby jakiś statek. Okej, zobaczmy kontroleczki. Nawigacja jest, paliwo skoczyło. Tylko paliwo? Tak. Dobra. Chwila prawdy, uwaga. No. Fajnie chodzi. Fajnie chodzi. Biegi. A, moja ulubiona skrzynia. Dobra. No to powiem wam. Dobrze wygląda. Staro, ale ze smaczkami nowości. Dobra. Żeby was nie zamęczać dłużej moim pitoleniem, to w następnym odcinku się przejedziemy tym oto zabytkiem. A ciekawe, czy teraz jak wejdę na diagnostykę, to będzie widział Mercedesa. A dalej widzi Mercedesa. Chyba że to jest jakiś Mercedes. Kij to wie. Nie wiem. Powaga, nie wiem. Dobra. W tym odcinku by to było na tyle. Mamy ciężaróweczkę przygotowaną do jazdy. I w następnym odcineczku sobie nią śmigniemy. To tyle. Trzymajcie się. Cześć.